tvPodkarpacie.pl.
W grudniu ubiegłego roku sanoccy lekkoatleci startem w Kielcach pożegnali sezon biegowy. Rok 2012 przeszedł więc do historii. Można zaliczyć go do jak najbardziej udanych.
W każdej kategorii wiekowej byliśmy na Mistrzostwach Polski, gdzie minima są dosyć mocno wyśrubowane, więc bycie tam, uczestniczenie w Mistrzostwach Polski, czy młodzików, czy juniorów młodszych, czy juniorów, to już jest dla nas sukcesem.
Okres świąteczno-noworoczny grupa zawodników spędziła na obozie przygotowawczym w Białej Podlaskiej.
To była dla nas dobra alternatywa, ponieważ tutaj, prawda, nie mogliśmy się normalnie przygotować do sezonu, prawda, nie ma tutaj warunków. Tam był bardzo piękny obiekt, mieliśmy stadion, basen, halę lekkoatletyczną.
Trwający okres zimowy jest bardzo istotny dla lekkoatletów w kontekście przygotowania do startów letnich. Podopieczni trenera Ryszarda Długosza formę szlifują w terenie oraz na siłowni w Szkole Podstawowej nr 4.
Teraz trening jest oparty głównie na pracy w terenie, gdzie robimy wytrzymałość ogólną, gdzie robimy wydolność, no i aspektach siłowych, przygotowanie siłowe całego organizmu.
Treningi są bardzo różnorodne i chociaż są mocne, nie nudzą nam się i męczą nas, ale wiele dają.
Teraz właśnie w okresie zimowym jest to bardzo ważne, gdyż później na wiosnę przechodzimy do treningu specjalistycznego, więc już każdy będzie trenował według własnej dyscypliny.
Nowy sezon to okazja do spełnienia sportowych marzeń, a tych z całą pewnością nie brakuje.
Pobiec około 12,50 na setkę i zrobić minimum na OM, które będą w Łodzi.
Największym marzeniem byłoby dostać się na Mistrzostwa Polski juniorów, co później pozwoliłoby dostać się na obóz kadry wojewódzkiej.
Przede wszystkim chcemy właśnie wziąć udział w zawodach Mistrzostw Polski i tam być na czołowych miejscach, co dla tych zawodników jest ogromnym sukcesem.
Najbliższe starty w zawodach już 28 kwietnia w Krośnie. Życzymy powodzenia.
tvPodkarpacie.pl.